Nie, pamiętasz, co powiedziała panna Simian?
Jak się jeszcze raz spóźnicie, nie będę miała wyboru i was obydwu wyrzucę.
Pamiętam tylko, że pierwszy raz zauważyłem, że ma czubek głowy w kształcie góry Fuji.
Powiedziała...
Jak się jeszcze raz spóźnicie, nie będę miała wyboru i obydwu was wyrzucę!
Wyrzuci nas! Dobra, ile mamy czasu? Eee, okej, dzięki. Aaa! To jest raczej dziwne. Chyba trzeba pomyśleć, o co chodzi.
Lepiej lećmy do szkoły, bo nas wyrzucą!
Zróbmy to i to.
Dłużej chyba nie dam rady, biegamy tak od godziny!
Weź, nie przesadzaj. Przez pięć sekund dopiero biegniemy.
Czas się dłuży, jak się ma zegar nad głową.
Dobra, dobra, stań. Na piechotę nie zdążymy. Naprawdę bardzo bym tego nie chciał, ale zostało tylko jedno wyjście. Będziemy musieli jechać zwykłym autobusem.
Zaraz, a co jest złego w zwykłych autobusach?
W nich jest całe zoo. Niedosłownie.
O.
Tam jest pełno brudnych drapieżników, wrednych padlinożerców i jadowitych gadów. Głównie gości, co nie mają aut.
No to co teraz?
Jak ktoś spojrzy na ciebie krzywo, od razu wal go tak. Coś w tym guście.
Patrzy na mnie krzywo!
<laughs> Akurat on tak musi, bo przy okazji patrzy na drogę. Tych bym się bardziej bał. Co?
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 Mnie raczej chodziło o co?
Co?
Co? O, e, hmm. Co to jest?
Sok z ostrych i pomidorów.
Hmm. Bierz wszystko, co zechcesz, tylko nie, nie dotykaj twarzy. Najmocniej wszystkich przepraszam, mój brat miał prowincjonalne uprzedzenia na temat jazdy środkami komunikacji publicznej i zachowuje się jak totalny gamoń. Au! Więc, y, tak, czy ktoś może nam powiedzieć, jak długo jedzie się do naszej szkoły?
Ten autobus jedzie do Richwood.
Co?
A czasu mamy coraz mniej!
Musimy wyskoczyć z autobusu! Na trzy, dwa, dwa, A co się właściwie strasznego stanie, jak nas wyrzucą ze szkoły?
Zapewne nigdy nie dostaniemy pracy, będziemy się powoli staczać, mieszkać w kanałach, jeść toksyczne odpadki, mutować, aż skończymy w tanim cyrku jako wybryki natury z palcami zamiast zębów.
Czy ktoś mógłby nas wypchnąć z autobusu?
Z przyjemnością.
Zaraz! Nie wszystko musi się kończyć jakimś bezmyślnym skokiem.
Teraz może nas pani wypchnąć.
Z przyjemnością.
Ty to wymyśliłeś.
Nie ma czasu na obwinianie się.
Racja, zostały tylko trzy minuty, żeby dotrzeć do szkoły!
Tak się zastanawiam, jak się znaleźliśmy na pustyni zaledwie w cztery sekundy. Nie mogłeś trzymać języka za zębami? Musiałeś o tym wspomnieć!
Ty o tym wspomniałeś! Au! Sorki, brak czasu na obwinianie się.
Szczerze, minuta też nas specjalnie nie zbawi, bo pewnie kilku godzin trzeba by było, żeby...
Tak, ale jeśli znaleźliśmy się tu w minutę, więc pewnie minutę zajmie nam wydostanie się stąd.
Hmm.